Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z filmem, czyli książkowy alfabet, czyli polecam Wam wszystkie książki na daną literę. Oczywiście to będzie po jednej książce, nie będę Wam polecać, nie wiem, z litery B, nie wiem, pięciu, tylko po jednej, o której mogliście jeszcze ode mnie za bardzo nie słyszeć. Więc co, więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. A więc tak, zaczynamy od pierwszej książki, czyli na literę A jest to książka Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. A więc tak, mamy tutaj chłopaka Arystotelesa, który jest krnąbrnym nastolatkiem, którego brat siedzi w więzieniu i pewnego razu, jak idzie na basen, spotyka Dantego. Jest to książka LGBT+, ale mi się bardzo podobała, ma swój taki klimat. Jest bardzo wyjątkowa, bo szczególnie większość tego wszystkiego się opiera na przyjaźni i naprawdę jest to po prostu fenomenalna przygoda ze świata Arystotelesa i Dantego. Drugi tom już chyba w kolejnym roku w Polsce będzie, więc też się nie mogę doczekać, ale z tym drugim tomem za niedługo Wam coś powiem o nim, ale <laughs> na razie nic nie mówię. Więc tak, mi ta książka się bardzo podobała. I co? Jak już mówiłam, LGBT+, mamy, to jest bardziej taka kategoria wiekowa, myślę, że z 12, 11+. I co? I przechodzimy dalej. Kolejna książka, o niej już słyszeliście, ale powiem o niej jeszcze raz, bo nie mogłam znaleźć innej na C, która by się, na B, która by się zaczynała od tego. Czyli mamy tutaj Bloom. Jest to komiks bardzo podobny do Heartstoppera, znaczy może nie bardzo podobny, ale dla fanów Heartstoppera mamy tutaj chłopaka Arystotelesa, również Arystotelesa, który mieszka ze swoimi rodzicami w piekarni. I on musi jakby, bo jego siostra wyszła za mąż i jego rodzice chcą, żeby on prowadził piekarnię, ale on tego nie chce, ponieważ chce jeździć ze swoją kapelą przez cały świat, dawać piosenki i wszystko. Dlatego szuka kogoś na zastępstwo, żeby mógł on pomóc jego rodzicom i spotyka Hektora. Ta książka mi się bardzo również podobała. Bardzo mi się podoba, że ona ma taki niebieskawy kolor. Jest bardzo fajna, również LGBT+, jeśli ktoś by mógł się domyśleć. I co? Myślę, że tak kategoria 11+. Polecam. Dobrze. Książka na C, o której Wam chyba jeszcze nigdy nie mówiłam tutaj, a jest bardzo fajna. Czyli jest to Aneta Jadowska, czyli Cud, miód, malina.
No, co mogę powiedzieć? To jest świetne. Świetne. Mamy tutaj naszą Malinę, która jest córką wiedźmy. Jakby tutaj mamy całą rodzinę Koźlaczek, czyli czarownic bardzo lubianych w mieście, bo są bardzo, bardzo troskliwe, zawsze się troszczą o rodzinę, zawsze staną murem za rodziną. Jestem w połowie, bo ja to czytam tak różnie. Nie wiem czemu, ale jak już tutaj wam już od niej mówię, muszę wam powiedzieć o jednej rzeczy. Aurelia Koźlak. Nie, o tutaj. Tutaj. Kurczę, nie widać. Ale ja już wam mówię, 207 strona, jeśli by ktoś miał. 207 strona, poszukać, jest Aurelia Koźlak, jest moje imię, a... Dobra. Jest ona bardzo przyjemnie napisana, tak bardzo, bardzo rodzinnie i te przygody, które tu się dzieją, są tak fenomenalne, są takim miodem na serce, jak ładnie to ujęłam. Po prostu kocham tą całą rodzinę Koźlaczek, jest niesamowita. Składa się ona oczywiście, składa się ona szczególnie z dziewczyn i bardzo mi się też podoba na początku, że mamy cały rozpis. Mam już drugi tom u siebie Cudawianki. Jak skończę ten, na pewno się wezmę za tamten. Dobrze, teraz książka na D. Ja jej jeszcze nie czytałam, ale na spokojnie za nią się zabiorę, a każdy ją chwali, czyli już wam powiem, jest to Dziedzictwo krwi. Mamy tutaj dziewczynę Amelię? Chyba tak, która posiada moc kontrolowania krwi. I ona musi ukrywać tą moc, ponieważ każdy ją oskarża, znaczy każdy by ją oskarżył o wszystko i pewnego razu jej tata zostaje zamordowany i ona musi uciekać. Musi uciekać po prostu, żeby jej nie zamordowali. Jeszcze tego nie czytałam, ale jak zaczęłam pierwszą stronę, zobaczyłam, że to ma taki dorosły styl pisania, więc stwierdziłam, może jeszcze chwilę poczekam. I z tego, co słyszałam od innych, myślę, że ta kategoria będzie bardziej 14+. Jak coś, bardzo Was przepraszam, ale na E i F nie znalazłam książek. Wiem, że mam Elitę, ale to jest drugi tom, a drugich tomów serii ani innych takich nie będę... O, czekaj! <gasps> Mam! Mam na E! Teraz mi się przypomniało, nie mam na F, ale mam... O kurde, mam na F! Co jest?
Ej, dosłownie teraz zobaczyłam! Ej, teraz zobaczyłam, naprawdę! To dobra, to już lecą polecajki. Na E. Enola Holmes, Sprawa zaginionego markiza. Jest to pierwszy tom serii. Na sam początek tak. Mamy tutaj Enolę, która w wieku 14 urodzin jej mama znika i ona po prostu, ona dostała od niej szyfry i ona musi odgadnąć, gdzie jest, i wyjeżdża w pewne miejsce. W tym samym czasie dzieje się sprawa zaginionego markiza i próbuje odnaleźć mamę. Powiem wam tak, ja tą książkę chyba oceniłam na 4 gwiazdki, bo początek jest jednak troszeczkę zanudzający, ale potem już jest o wiele lepiej, więc spoko. Mamy tutaj bardziej motywy szyfru, detektywistyczna przygodówka, więc tak. A na F mamy tutaj tak cudowną książkę, czyli Falling Fast. <laughs> Jest to romans, jeden z moich takich pierwszych, lepszych romansów, który kocham tą książkę. I love this book. This book so very perfect. Mamy tutaj dziewczynę Hallie, która jeździ po całym świecie i nagle jej Honda się psuje i w pewnym miejscu, w pewnym miasteczku, a tam spotyka Chase'a. Nie będę wam już mówić o tej książce za bardzo, bo dużo bardzo o niej mówiłam w innych filmach, więc jeśli byście chcieli trochę o niej usłyszeć, to śmiało zaglądajcie w takie pierwsze. O nie. No, w któryś tam film. O, w polecajki na zimę. Tak. Mi się ta książka bardzo podobała i polecam każdemu, kto lubi romanse. Kolejna książka jest to książka od Victorii Schwab i jest to Gallant. Gallanta również jeszcze nie czytałam, ale z tego, co wiem, mamy tutaj dziewczynę Oliwię, która dostaje pewnego razu list od teoretycznie jej wujka, którego nigdy nie znała i który ją zaprasza do swojego domu, więc ona wyjeżdża ze szkoły i trafia do domu, do tego domu, ale jak pewnie <laughs> większość z Was wie, okaże się, że to nie był jej wujek. Co mogę Wam powiedzieć? Miałam już do tej książki dwa podejścia i jak wielu twierdzi, że to jest zmarnowany potencjał, to ja dam tej książce jeszcze szansę, jak będę trochę starsza. Jest ona też krótka, bo ma 298 stron, a po środku ma coś takiego przez takie 20 stron na samym środku, więc dzięki temu też się na pewno szybko czyta. Dobrze, teraz H i <laughs> mamy tutaj coś, co na pewno każdy z Was zna. Najmłodszy i najstarszy, czyli mamy tutaj Harry'ego Pottera.
Kto by nie znał Harry'ego Pottera, proszę was, w tych czasach, żeby ktoś nie znał, nawet film, więc ja wam już nie będę o tym pierwszym tomie mówić, ja go czytałam w pierwszej klasie. Jestem aktualnie na piątym i nie potrafię sobie z nim poradzić, ale no co? Harry Potter jak Harry Potter, idealne na jesienne lub zimowe wieczory. Fantastyka, w pierwszych tomach bez wątku romantycznego. Polecam. I mamy tutaj na I kolejny romans i jest to, ja go ostatnio skończyłam i jest to tam, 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 tam. It Ends With Us. <laughs> Tutaj chyba już bardziej kategoria poleci tak 3 na... Chociaż nie. Nie powiem wam, jaka ta kategoria, bo zależy, jak kto jest dojrzały, ale powiem wam tak. Jest to bardzo dobry romans. Bardzo dobry, ale porusza on również ważne tematy, czyli jak po prostu na przykład tego typu rzeczy, jak po prostu zwykłe dziecko, takie już nastolatka, reaguje na przemoc w domu, na bicie mamy. Znaczy, że jej tata bije mamę. To jest... No, z jednej strony to jest romans, ale z drugiej jest to też bardzo ważna książka, bo porusza właśnie takie tematy. Nie będę wam już mówić, jakie tematy inne porusza, ponieważ nie chciałabym wam nikomu zaspoilerować, ale oceniałam tą książkę na 4,5 i jeśli ktoś jest gotowy na takie tematy lub bądź czytał podobne książki, to myślę, że warto się zapoznać z tą. Ogólnie sami bohaterowie są bardzo dobrze zrobieni. Na pewno za niedługo będę czytała drugi tom. I na J, moi drodzy, niestety książki nie ma, więc przechodzimy do K. I na K mamy tutaj książkę Koralina. Mówiłam o niej również na książki na jesienne wieczory, ale szybko Wam powiem, jest ona bardzo króciutka, jest ona z gatunku fantastyka. Mamy tutaj dziewczynkę Koralinę, która przeprowadza się ze swoimi rodzicami do nowego domu, ale w tym domu odkrywa malutkie drzwiczki, a jak sprawdza je nocą, za pomocy myszek odnajduje tam swoją tak zwaną drugą mamę, tylko że jej druga mama zamiast oczu ma guziki. Jest to moja pierwsza książka Neila Gaimana. Mam nadzieję, że... Znaczy, może kiedyś się wezmę za jego inne książki, ale na razie wzięłam tom. Jak dobrze większość z Was wie, jest film poklatkowy, który bardzo sobie cenię, bo jest bardzo dobry. Ale myślę, że przed albo po filmie, zdaje mi się, że przed, jest to całkiem dobra książka, żeby potem film sobie oglądać, bo jednak film ma trochę różnic.
Czemu teraz musicie odkurzać? Ma parę różnic, więc Koralina. L. Na L jest jedna z moich jednych z bardziej lubianych serii, czyli jest to pierwszy tom Legenda. I love this book. Mamy tutaj dziewczynę June. W ogóle to się dzieje w 2011 roku, gdzie Los Angeles przestaje istnieć i na jego obrzeżach budują się kolonie. Jest tutaj dziewczyna June, która na... Przepraszam za to powiadomienie, ale na pewno nie. Mamy tutaj dziewczynę June, która... Nie mogę się skupić. Mamy tutaj dziewczynę June, która należy do tych jakby najwyższych, najlepszych. No, szkoli się na taką dziewczynę jakby z wojska. I mamy druga perspektywa, to jest perspektywa Daja, który jest takim przestępcą, który nie lubi właśnie tych z najwyższego rządu. Przeszkadza im bardzo, nie wiem, rozwala statki, kradnie jakieś fiolki i tak dalej, i tak dalej. I oni przez pewien zbieg okoliczności się spotykają. Jest to sci-fi, taki niewielki sci-fi, ale jest on bardzo dobrze opisany, jest on z wątkiem romantycznym, ale poza tym jest genialny. Przeczytałam Geniusza, czekam na Patriotę. Kocham to, kocham to, dobrze? To jest cudowne. Nie czytaliście Legendy, to czytajcie. Polecam. Dobrze, M, czyli mamy tutaj Miasto Duchów Wiktorii Schwab. O, ile ja już o tej książce mówiłam, to jest wręcz niesłychane. Ale dobrze, mamy tutaj dziewczynę Cassidy Blake, która ona prawie raz zginęła i dzięki temu widzi duchy. I widzi swojego przyjaciela Jacoba i ona go ma w tajemnicy. Znaczy mówi o nim rodzicom, ale jej rodzice twierdzą, że to jest jej wymyślony przyjaciel. I jej rodzice pewnego razu mówią jej, że będą prowadzić kanał o duchach i podróżują po całym świecie w nagrywaniu takich klipów. I w tych miejscach przydarzają się bardzo różne przygody. Myślę, że to będzie taka kategoria tak 10+, bo jednak to jest dla trochę młodszych książka. Ale poza tym jest ona świetnie napisana, bez wątku romantycznego. Fantastyczna <laughs> fantastyka. Jak już mówiłam, są tutaj duchy, ale poza tym bardzo polubiłam głównych bohaterów, bardzo polubiłam naszą Cassidy. Więc myślę, że dla takiego dziesięciolatka, który chce się poczuć taki dorosły, że patrzcie, ja potrafię czytać książki z duchami, takie wow! No to <laughs> myślę, że to jest idealne, szczególnie dla dziewczynki. Dla chłopczyka też się mogło oczywiście spodobać.
I właśnie jak już mówiłam, jeśli macie kogoś takiego lub sami byście chcieli troszeczkę poczytać o czymś takich duchach, to oczywiście polecam. Dobrze, i przechodzimy do książki na N. Tutaj troszeczkę jest to naciągane, ale przymknijmy na to oko choć tutaj raz. I jest to Nick i Charlie, czyli nowelka do Heartstoppera. Ona była jakoś fenomenalna, jak dla mnie, no nie za bardzo, ale czy jest fajna jako dodatek? Może być. Jest to dodatek do Heartstoppera, tutaj akurat mamy opowiadane, jak Nick będzie wyjeżdżać na studia do innego chyba kraju lub miasta i Charlie chciałby z nim o tym porozmawiać, ale nie potrafi się odważyć i tak to się wszystko ciągnie, ciągnie i ciągnie. I dalszą część sami zobaczycie, jak to się stanie, czy się pogodzą, czy nie, czy nikt wyjedzie, czy nie. Tutaj wszystko będziecie mieli w tej nowelce. No co mogę powiedzieć za wiele? Nie mogę nic za wiele. Mamy tutaj też wątek LGBT. Ale tak to jest to tutaj też całkiem sporo tej przyjaźni, bo oczywiście jak każdy z Was powinien wiedzieć, wątek w ogóle jak już ktoś kogoś kocha, to to się nie opiera tylko na miłości, ale tylko na przyjaźni i to jest troszeczkę to. O! I jest tutaj książka, którą też na pewno każdy zna. Okrutny książę Holly Black. Oceniłam tą książkę chyba 4 na 5 i mamy tutaj tak. Judy, która mieszka ze swoją siostrą w Królestwie Elfów. Tylko że one tam mieszkają, ale są normalnymi dziewczynami, a mieszkają tam dlatego, że ich ojciec zabił jej matkę i ich przyrodniego ojca i wziął ich tam, ponieważ on sam jest elfem. Uff, przebrnęłam przez to. <laughs> Przez pierwsze 20 stron nie wiemy, co się dzieje, ale mimo to jest to świetna rozrywka. I dla fanów takiej siły kobiet i takich silnych dziewczyn w ogóle, takich jakim jest Judy? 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 Chyba, no Judy, chyba tak. To przeczytajcie. I teraz jak ja się cieszę, że wam pokażę tą książkę. I Ucieczka w dzicz Wojownicy, czyli jak każdy wie, moja ukochana seria. Mamy tutaj kota rdzawego, który mieszka przy lesie ze swoimi domownikami i jego zawsze ciągnęło do lasu, ale jak mówi o tym swojemu koledze, on do niego mówi: hej, ty nie idź do lasu, bo tam mieszkają klany z kotami i mogą ci zrobić krzywdę. Ale pewnego razu lekko się zapuszcza w głąb lasu i spotyka jedną z przywódczyni klanu, która mu proponuje dołączenie do klanu, a jak pewnie większość z was się spodziewa, on się zgodził, bo inaczej nie byłoby w ogóle książki.
<sighs> To jest coś, co wciąga od pierwszych stron. Mamy tutaj fantastykę i las i to jest tak pięknie opisane. Erin Hunter tak to pięknie zrobiła, że no po prostu czytajcie. Że teraz książki na P chyba nie mam, więc jak coś, to Was przepraszam, możecie napisać jakąś książkę, jaką mogłam przeoczyć tutaj. A na R mamy Rywalki. Nie będę już o niej mówić, bardzo przepraszam, ale czasu mi powoli brakuje, więc Rywalki, bardzo świetna rozrywka, trylogia lub 5 tomów, zależy, kto jak woli czytać. I co, świetna historia, polecam. I na T chyba też, na S chyba też nie mam, jeśli jednak... <gasps> Mam! O, mam! Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Romans, opisana niesamowita historia. Cudowna, polecam. I na T This Poison Heart, zatrute serce. Mamy tutaj dziewczynę, która potrafi kontrolować rośliny, ale musi to ukrywać. Jest to fantastyka. Z wątkiem, czy z wątkiem romantycznym nie wiem, ale to jest retelling Tajemniczego Ogrodu. Dobrze, i o W już nie będziemy mówić, bo już naprawdę mam mało czasu i muszę się śpieszyć, jak już widzicie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobał i co, żegnam się z Wami. Miłego dnia bądź nocy, trzymajcie się, cześć!